Nie pytaj mnie, czy uda się normalnie żyć. Wiem, że
Pochodząca z Nowej Rudy artystka Edyta Geppert wraz z zespołem Vasi wystąpiła w wyjątkowym koncercie w sali widowiskowej Miejskiego Ośrodka Kultury w Nowej Rudzie.
Prawdę mówiąc, ostatnio to jestem tutaj wyłącznie dzięki koncertom, chociaż mam tu nieliczną, ale jeszcze rodzinę, brata i kuzynki dwie, ale generalnie przyjeżdżam z koncertami.
No dzisiaj jest pełna sala, czyli trzysta sześćdziesiąt pięć miejsc wypełnione do ostatniego miejsca. Biletów od dawna na to wydarzenie nie ma. Cieszymy się, że tak niezwykłym zainteresowaniem cieszy się dzisiejszy koncert i wydarzenie.
No ja jestem wielkim fanem pani Edyty, nie? Dlatego to jest wielkie wydarzenie w moim życiu. Jestem już drugi raz na koncercie Edyty.
Na koncercie na żywo nie byłam, teraz pierwszy raz idę. Znam ją od, od, dziecka. Od dziecka.
Uwielbienie dla talentu Edyty Geppert. I oprócz, oprócz tego pochodzi z naszego regionu, więc jestem szczęśliwa, że mogę tu być i obejrzeć ten koncert.
W trakcie koncertu artystka zaprezentowała w klimatycznym nastroju piosenki liryczne w zestawieniu z dramatycznymi i kabaretowymi. Recital przygotowany był według scenariusza i w reżyserii Piotra Loreca. W przerwie koncertu na piosenkarkę czekała miła niespodzianka.
Nowa Ruda jest z pani dumna. Dlatego też uchwałą Rady Miejskiej przyznaliśmy pani tytuł honorowego obywatela miasta Nowej Rudy. Pani Edyta tutaj w Nowej Rudzie stawiała swoje pierwsze kroki na tej scenie w zespole pieśni i tańca. Później osiągając swój wielki osobisty sukces, piękną karierą wokalną. Dzisiaj mamy okazję uhonorować ją jako noworudzianie tym zaszczytnym tytułem.
To jest bardzo duże wyróżnienie, tym bardziej, że obywatele honorowi Nowej Rudy, ci, którzy do tej pory zostali wyróżnieni, to grono dosyć takie no, zacne, więc ja tylko się cieszę, że <laughs> nie spodziewałam się zupełnie, znaczy wiedziałam już, jakie są plany, ale kiedy usłyszałam tę wiadomość, to byłam rzeczywiście bardzo no, poruszona, co tu dużo mówić.
Edycie Geppert życzymy jeszcze wielu koncertów i żeby dalej była taką artystką, jaką jest, czyli niepowtarzalną i dającą natchnienie dla wielu młodych artystów, którzy również chcą ją naśladować.
Chciałam zaśpiewać o miłości, której czas nigdy nie ostudzi. Lecz powiedzieli, nie, to nie pójdzie, pani Geppert, to nie dla ludzi.